Słuchajcie, tutaj Jazz. Otóż chcę powiedzieć o pewnej historii, która wydarzyła się w ten weekend. Otóż jadę z koleżanką, słuchajcie, na imprezę. Siadamy tam, bawimy się, ta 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 ta, tańce, tańce i mydlance, i mydlance. No i słuchajcie, potem, jak wiadomo, impreza się skończyło, nie? O 5, 6 rano my wychodzimy z tej imprezy, siadamy do taksówki, słuchajcie, no i jedziemy. Brrr, buta! No i jedziemy, jedziemy do tam, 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 tam. No i potem dotarliśmy na miejsce, jesteśmy już do celu, dojechaliśmy, słuchajcie, moi drodzy. No i wsiadamy, prawie. Taksówka nam zamyka drzwi. No i okazało się, że nie mam pieniążków. No i jak to teraz zrobić? Taksówka chciała dzwonić po policję, słuchajcie. Po policję! Po milicję. <coughs> Nie mało myśląc, koleżanka zaczęła się rozbierać. Nie wiedziała, o co chodzi. No i taksówkarz nas puścił. I słuchajcie, ona tak mu dziękowała. Kurwa, zacięło mi się. Ja pierdolę. Tak mu dziękowała. Tak mu dziękowała. Tak mu dziękowała. I tak mu dziękowała.
I'm just flexing on my ex bitch. Hold up. I'm just stunting on my ex bitch.